Cześć! Posiadasz dochody z zagranicy i chciałbyś kupić nieruchomość w Polsce na kredyt mieszkaniowy? Jeżeli tak, to ten odcinek jest dla Ciebie. Jeżeli posiadasz dochody z zagranicy i interesujesz się zakupem nieruchomości w Polsce, powinieneś szczególnie zwrócić uwagę na datę, jaką jest pierwszego lipca dwa tysiące czternastego roku. Jest to data, po której Polacy, czy też, ym, obcokrajowcy, którzy do-, uzyskują dochody z zagranicy, mogą uzyskać kredyt mieszkaniowy w Polsce w walucie, tylko w walucie takiej, jakiej zarabiają. Bank powinien udzielać klientom detalicznym kredytów zabezpieczonych hipotecznie wyłącznie w walucie, w jakiej uzyskują oni dochód, także w przypadku klientów o wysokich dochodach. Jest to treść rekomendacji S, która właśnie weszła w życie z pierwszego lipca dwa tysiące czternastego roku. Co się zmieniło od tamtej pory i co to dla Ciebie oznacza? Więc, y, chciałbym, żebyś przede wszystkim, y, wiedział, zrozumiał, że jeżeli posiadasz dochody z zagranicy w takich walutach jak euro, y, dolar amerykański czy też funt brytyjski, można powiedzieć, że masz spore szanse uzyskać, y, k-, uzyskać finansowanie na zakup nieruchomości w Polsce. Także jest to pierwszy, jeden z najważniejszych punktów, na który na pewno chciałbyś uzyskać odpowiedź. I teraz zastanówmy się, jak to uzyskać i na jakich warunkach. Więc przede wszystkim zwróćmy uwagę na treść tej rekomendacji, która mówi, że w jakiej walucie zarabiasz, w takiej walucie dostajesz. Także jeżeli mówimy właśnie o, o tym konkretnym zapisie, no to wiedz proszę, że jeżeli zarabiasz w euro, no to dostaniesz kredyt tylko i wyłącznie w euro. Jeżeli zarabiasz w dolarach, to tylko i wyłącznie w dolarach. Analogiczna sytuacja ma się do funta brytyjskiego. Mówię o tych trzech walutach nie bez powodu, ponieważ w jakiej walucie zarabiasz, w takiej dostajesz, więc trzeba zwrócić też uwagę na to, że nie każdy bank w Polsce jest w stanie udzielić, ma w swojej ofercie kredyty w obcych walutach. I tutaj pojawia się pierwsze, w zasadzie drugie po tej rekomendacji jest wąskie gardło, a mianowicie na ten moment w walucie obcej, czyli w euro, w dolarach i funtach, tylko dwa banki w Polsce są w stanie udzielić kredyt mieszkaniowy w tej konkretnej walucie. Na jakich warunkach i jakie to banki? Zachęcam Ciebie, żebyś, jeżeli chcesz się dowiedzieć, zachęcam Cię do zajrzenia do naszego raportu z rynku kredytów mieszkaniowych. Nie mówię o tym, jakie to są konkretnie banki i na jakich zasadach udzielają, z prostego powodu. Na dzień dzisiejszy oferta jest taka, jaka jest. Być może oglądasz ten film w przyszłości, za wiele miesięcy oferta może być inna, a my raport z rynku kredytów hipotecznych tworzymy zawsze co miesiąc, także tam są świeże informacje i jest też dział poświęcony kredytom, które są uruchamiane w oparciu o dochody z zagranicy. Także raport jest dostępny za darmo, link w opisie, zachęcam Ciebie do, do zajrzenia. Masa innych newsów związanych też z kredytami, nie tylko gdzie dochody są z zagranicy. Ok, także wiemy już, możesz taki kredyt uzyskać, możesz go uzyskać w walucie, w której zarabiasz. Trzeba zwrócić uwagę na to, w jakich bankach można uzyskać kredyt w tej konkretnej walucie. Kolejny z ważnych jakby informacji, które powinieneś wiedzieć, przystępując do tego typu przedsięwzięcia, to jest to, że banki akceptują dochody z zagranicy, które są tylko i wyłącznie odpowiednikami polskiej umowy o pracę na czas nieokreślony. Czyli w Niemczech to ma jakąś swoją nazwę, w Anglii swoją, w Stanach Zjednoczonych też ma tą inną nazwę, wiadomo, prawda? Więc to ma być odpowiednik polskiej umowy o pracę. Minimum, absolutnie minimum jest to sześć miesięcy, po jakiej banki akceptują to źródło dochodu. Najlepiej, żeby było to dwanaście miesięcy. Każde inne źródło pochodzące z, z innych, jakby pochodzące z zagranicy z punktu widzenia Polski, nie będzie akceptowane. Także jeżeli prowadzisz świetnie prosperującą firmę w Anglii, która jest od dziesięciu lat, może się pokazać, po, po, pochwalić ogromnymi dochodami, świetnie udokumentowanymi, z punktu widzenia banków w Polsce nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ one w swoich procedurach akceptują tylko odpowiednik polskiej umowy o pracę. Kolejny z niuansów to wymagany wkład własny. I teraz chciałbym, żebyś zrozumiał, że z punktu widzenia, że są jakby dwie różne ścieżki. Jedna ze ścieżek to jest teoria, a druga to jest praktyka. I bank może mieć w swojej ofercie na przykład kredyt dla dochodów z zagranicy, który oficjalnie wystarczy dwadzieścia procent wymaganego wkładu własnego. Pamiętaj, że nie jest to jedyny koszt związany z zakupem mieszkania, czyli ten koszt wymaganego wkładu własnego przez banki, tych kosztów jest cała masa. Nakręciłem o tym zupełnie osobny odcinek. Więc wkład własny do banku w teorii na przykład może być dwudziestoprocentowy, ale w praktyce oznacza to, że może tego być więcej. Czyli w praktyce wygląda to w ten sposób, że jeżeli bank będzie chciał w ogóle z nami współpracować, to zażąda od nas trzydzieści, a nawet i czterdzieści, i bywają przypadki, że i pięćdziesiąt procent wymaganego wkładu własnego, tego minimalnego. Także przygotuj się, że jeżeli podchodzisz do, do, do kredytu w Polsce, na nieruchomość w Polsce, gdzie będzie finansowana kredytem mieszkaniowym dochód z zagranicy, to ten wkład własny trzydzieści do czterdziestu procent to jest coś, na co powinieneś być przygotowany. Idąc dalej, powinieneś też zwrócić uwagę na to, że bank będzie od Ciebie żądać dokumentów, które są wymagane do wniosku o kredyt. Oprócz dokumentów związanych z Twoim źródłem dochodów. Będzie też wymagane na przykład zaświadczenie od pracodawcy, które otrzymasz. To zaświadczenie trzeba będzie przetłumaczyć. Na te tłumaczenie szczególnie też trzeba zwrócić uwagę, że tłumaczem nie może być ktoś z ulicy, tylko musi to być tłumacz przysięgły już działający tutaj w Polsce. Także to też jest kolejne utrudnienie, że trzeba te dokumenty wysłać do tłumacza. Um, ten, ta, ten, ta umowa, odpowiednik polskiej umowy o pracę, sama ta umowa też ma zostać przetłumaczona. Nierzadko banki żądają swego rodzaju paychecków. Pełną listę dokumentów znajdziesz spokojnie na, w książce Tajna Broń Kredytobiorcy, w książce, która jest do pobrania na stronie tajna broń kredytobiorcy kropka p l, darmowy fragment tam znajdziesz. Jeżeli chciałbyś poznać pełną listę, odezwij się do nas na kontakt małpa r m kredyty, ta lista cały czas gdzieś tam ulega zmianie. I to wszystko tak naprawdę. Chciałbym, żebyś może jeszcze tak jakby szukając czegoś już na siłę, no, proces związany z uzyskaniem kredytu, gdzie finansujemy się dochodami z zagranicy, nie będzie wcale dłuższy niż jeżeli miałbyś dochody związane ze, ze, ze złotów, jakbyś miał dochody w złotówkach. Może przetłumaczenie tych dokumentów być tutaj jakby trochę dłużej, ale to też trwa w zasadzie czterdzieści osiem godzin, bez problemu znajdziesz takiego tłumacza. Jeżeli masz problem z znalezieniem, to odezwij się do nas, też mamy takich ludzi. Idąc dalej, ktoś mógłby powiedzieć, spróbuj to podsumować i może są jakieś inne ścieżki, które pomogą mi uzyskać kredyt mieszkaniowy. Więc no, chciałbym, żebyś kredyt mieszkaniowy, jeżeli posiadam dochody z zagranicy, chciałbym, żebyś zrozumiał, że no przecież jest masa innych walut względem Polski obcych, względem złotówki, które no jakby dostają bana w bankach z racji tego, że no po prostu nie ma banków, które uruchamiają kredyt właśnie w tej konkretnej walucie. Więc co w takim przypadku robić? Chciałbym, żebyś pamiętał, bez względu na to, czy zarabiasz już w takiej walucie, które bank zaakceptuje, czy też nie, to zawsze rozwiązaniem tego typu problemów może się okazać zatrudnienie w Polsce na umowę o pracę na czas nieokreślony, uzyskiwanie dochodów w Polsce z tego tytułu powiedzmy trzy lub sześć miesięcy, a tym samym mamy dochody z Polski, w Polsce uzyskiwane w złotówkach i możemy starać się o kredyt mieszkaniowy w złotówkach z tym dziesięcioprocentowym wkładem własnym i na zupełnie innych, lepszych warunkach, ponieważ najczęściej kredyty właśnie w tych walutach obcych są to kredyty wyżej oprocentowane niż kredyt taki sam analogiczny w złotówkach. Zapytasz oczywiście, no dobrze, ale przecież ja pracuję za granicą, nie mam czasu na dochody, na uzyskiwanie dochodów w Polsce w złotówkach. Chciałbym, żebyś zrozumiał, że oczywiście masz tutaj rację i chciałbym, żebyś też wiedział, że bank oczywiście, że trzeba dochody oczywiście uzyskiwać i bank będzie się opierał głównie na, na dokumentach, które dostarczysz. Myślę, że wiesz, co mam tutaj na myśli. Więcej, więcej tego typu materiałów już wkrótce. Zachęcam do subskrypcji, do odwiedzenia naszego profilu facebookowego Ronald Szczepankiewicz, ekspert finansowy, i oczywiście do dyskusji w komentarzach. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!